Dzień dobry moi drodzy, przyszedł czas na sobotni odcinek, także zapraszam na zdrapki. Wkład standardowy osiemdziesiąt osiem złotych. Przygotowałem na dzisiaj dwie grubsze zdrapki, krzyżówkę, której dawno nie było, trzy, dwie inne zdrapki za dziesięć, trzy za pięć i na rozgrzewkę lotka oraz super siódemkę. Zacznijmy od początku. Lotek i super siódemka mają takie oto numerki. Dalej z tych za pięć złotych to białe złoto, zdrapka dolar oraz owocowa eksplozja. Też jakiś czas nie było. Tę zadyszkę to super bonus, numerek piąty i król cash, numerek osiemnasty. Tutaj jeszcze zadyszka jest ta wspomniana z początku krzyżówka. O, czternasty numerek. Sytuacja wygląda tak, że mam jeden wyraz na pierwszej, jeden na drugiej i nie ma nic na trzeciej. Do bonusu brakuje tylko literki S, także może się coś uda znaleźć. No i dwie grubsze zdrapki, czyli mój pierwszy milion, jedna z najbardziej pechowych zdrapek dla mnie, numerek czwarty i ekstremalny siedem. Okazało się, że była jeszcze zdrapka numerek dziesiąty. No więc rewanż jest. <laughs> Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, zawsze jak tak się nie powodzi, to mówię, że już więcej rewanży nie będzie, a później człowiek i tak robi swoje, wiecie jak, wiecie jak to jest. Dobra, także tyle słowa wstępu. Zapraszam na odcinek. Dobrze, także bez zbędnego przeciągania zaczynamy. Jak mówiłem, na rozgrzewkę lotek, żeby rozgrzać drapaka, słoń się pojawił i nawet drugi, moi drodzy, co to się tutaj zadzieje teraz? Czy dwa złote? Moje oczy zobaczą, niemożliwe. Takie wygrane. Widzicie, cztery złote nawet. No proszę bardzo, jaki start. No, wspaniała sytuacja. <laughs> Dobrze, przed nami super siedem. Drapak rozgrzany, także wygrane teraz. <laughs> Proszę bardzo, jedna za drugą. I siódemka. No w maluszkach obie trafione zdrapki. Niecodzienna sytuacja. Super. No i jedziemy dalej. Czyli co mamy? Owocową eksplozję. Arbuz i cytryna. Pierwsze symbole. Także tak, tu jedziemy. Tutaj, tu cytryna. O, arbuzy. Trzy sztuki. Tu jest czwarty arbuz i to tyle. Co dalej los przyniesie? Wiśnie oraz ananasa. Mamy go tutaj, tu mamy kolejnego. O, są wiśnie. Jeszcze coś tu powinno być. Tak, wiśnie są i raczej wszystko, nie? No tutaj tak skromnie poleciało. Kiwi, figa, oby nie z makiem.
Gdzieś tu jeszcze coś będzie. Tak, kiwi tutaj, figi. Tu mamy kolejne kiwi. No i tyle. Kokos, jabłko. Tu mamy, tu mamy. Tu nawet dwa. Tu kolejny kokos. Tu jeszcze jeden i tu jeszcze dwa. O. Także tyle. Melon oraz truskawka. Mm. No, grucha się trafi, jest wygrana. To by dopiero była akcja. Melon tu, melon tu, truskawka. I tu truskawka. Wszystko? Raczej tak. Pomarańcza i brzoskwinia. Też blisko linii. Mhm, tu jeszcze pomarańcza i ty, i wszystko. A ostatnimi symbolami będzie co? Banan i borówka. To chyba nic z tego nie wyszło, nie? Banany tu, borówka, tu kolejna, tu kolejna. Jest banan, ale brakuje. No i tutaj też jesteśmy zablokowani. No to niestety się owocowa wyłamała, wygranej nie dała. Więc to na bok. No i co przed nami? Super bonus. Zobaczmy, czy jakieś dolarki wpadną, ewentualnie sztabki złota. Plik monety i dzwon. Dalej. Banany, wiśnie, worek, księżyc, świnka i ostatnia szansa w trzech miejscach, ale też się nic tutaj nie zadziało. Dobra, przyszedł czas na wydrapanie ekstremalnej siódemki. No i zobaczmy, czy przyniesie wygraną. trzynaście, osiemnaście, dwadzieścia dwa, sześć, szesnaście. No siódemki nie ma. Pozostałych symboli również, ale jeszcze szansa jest. W kilku punktach. dwa, dwanaście, trzy. No i końcówka. dziewięć, trzydzieści trzy i dwadzieścia cztery. No niestety, moi drodzy, także rewanż nieudany. Nie trafiła się wygrana. Dobrze, zobaczmy co dalej. Teraz zdrapka za pięć złotych, czyli dolar. trzydzieści pięć. Co tam dalej? dwadzieścia pięć, czternaście, trzydzieści jeden i szesnaście. Może coś w drugiej linii.
No, oprócz oboków to na nic innego liczyć nie można. Także mamy przegraną zdrapkę niestety. O, zaczęło się od wygranych, a teraz lecą pustaki. No, skąd ja to znam? Dobra, król cash, nie ma co gadać, drapiemy. I mamy koronę, pięknie, już tak z grubej rury. I czterdzieści sześć, o kurde, trzydzieści osiem, szesnaście, dwadzieścia osiem. Już myślałem, że poleci dalej, nie? Nawet jak wygrywasz, to przegrywasz. <laughs> O, trzecia wygrana. czterdzieści dwa, dwadzieścia siedem, trzydzieści pięć, jedenaście, trzynaście, czterdzieści sześć. Czwarta wygrana. O, to, moi drodzy, będzie perełka. dwadzieścia sześć, czterdzieści trzy i piętnaście. Dobra, wracamy do tych wygranych. Korona daje dwadzieścia złotych. Tu mamy dyszkę. Pod pięćdziesiąt siedem mamy dyszkę, czyli jest czterdzieści. Jeszcze zostaje jedna liczba. czterdzieści sześć. I jest to dyszka, czyli mamy, mamy pięćdziesiąt złotych w zdrapce. Król cash. No pięknie. Kontrolna M. Super. No także zaczęło się fajnie, później leciały pustaki, ale dobrze, że perełka też się znalazła tak w połowie. Może jeszcze coś dołożymy do tej wygranej. Zobaczymy, co my tu mamy. Sztabkę, no i dołożymy. pięćdziesiąt osiem, czterdzieści trzy, szesnaście. Druga wygrana. No jak się rozkręca, to z grubej rury. piętnaście, osiemnaście i czterdzieści pięć. Piątka i pod szesnastką piątka, czyli jest dziesięć złotych. Fajnie. Zobaczmy jak krzyżówka i będziemy kończyć odcinek z zdrapką Mój pierwszy milion. Oby się odczarował. Tu mamy literkę H. Także ona nic nie da. Tutaj też nic za bardzo nie da. I zostaje trzecia krzyżówka, której H też nic na chwilę obecną nie da. Dobra, no ta literka S by się przydała, byłby bonus. Mamy F. Także też nic takiego spektakularnego się nie zadzieje zapewne. No właśnie. Tutaj raczej też nie. Mhm. I ostatnia. Czy ta F coś odmieni? Tak, że mamy jeden wyraz. Dobra, i tutaj mamy też F, ale to nic poza tym. No i kończymy. N, no niestety. Bonus będzie pusty, ale może jakieś tutaj się wyrazy potworzą przez przypadek. Czy jednak nie ma na co liczyć?
Tutaj N, tutaj N. Unia to jest drugi wyraz. Marcin Anglosas. I tu mamy jeszcze Jana, ale nic to nie dało. No i ostatnia trzecia krzyżówka. Tu mamy Zdun. Tu mamy najazd, o, ale też to nic nie daje. No dobra, tylko kontrolne dla proformy R Y. No, także jak widzicie, jest zdrapa przegrana. No i kończymy. Mój pierwszy milion. dwadzieścia złotych w bonusie. No to się zdrapka odczarowała. Matko i córko. Numerek czwarty. Szczęśliwy. Wow. Godny odnotowania. Czy jeszcze jakaś liczba będzie tutaj w drugiej grze? Od czego zaczynamy? dwadzieścia dwa. No pięknie zaczynamy. <laughs> czterdzieści jeden. piętnaście. A tu są jeszcze jakieś liczby. O, widzicie, jak to poszło. trzydzieści dwa. Dobrze, że się zorientowałem. dwanaście, szesnaście i jeden. Dobra. dziesięć i osiemnaście nie ma. Co tam dalej? dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy, osiem, siedem, dziewiętnaście. Ok. I jeszcze co zostaje? Parę szans na oboki oczywiście. Mhm, tutaj też. No i zostaje pięć, czternaście, dwa, trzy i trzydzieści siedem. Także nic się więcej nie pojawiło. Kontrolne B potwierdzają wygraną w bonusie. No, tak więc dla przypomnienia, co tam dzisiaj powygrywało. Nawet dość pozytywnie się to skończyło. Plusa nie ma, ale blamażu też nie powiedziałbym nawet, że bardzo dobry wynik. cztery złote w zdrapce Lotek, dwa złote w zdrapce Super siedem, to mamy sześć. Tutaj dyszka to jest szesnaście. Tutaj perełka w tej zdrapce Król Cash pięćdziesiąt złotych, czyli mamy sześćdziesiąt sześć. I tutaj w zdrapce mój pierwszy milion, w końcu jakaś wygrana, dwadzieścia złotych, ale zawsze osiemdziesiąt sześć razem na osiemdziesiąt osiem. No także widzicie, dwa złote to tak jakby, jakby chłop wygrał. <laughs> Więc bardzo Wam dziękuję za obecność na kolejnym odcinku. No i do zobaczenia jutro. Cześć!